Siema, siema, Tajtori, widzowie, będę mówił trochę cicho, bo jest już strasznie późno. Pomyślałem, że zrobię mega niespodziankę dla mojej dziewczyny. Ona o niczym totalnie nie wie, znajdujemy się na jej kanale i już wam mówię, o co chodzi. Moja kobieta jest niestety teraz troszkę smutna, a bardziej bym powiedział, że nawet lekko załamana, bo strasznie chciała dla was nagrać odcinek, ale niestety w szkole wypadła jej jedna rzecz, która zajmuje jej tyle czasu. Ma teraz strasznie dużo roboty do szkoły i po prostu nie miała jak nagrać dla was odcinka. Było jej smutno, że nie będzie miała co wrzucić dla was, no po prostu dzisiaj jako film i poprosiła mnie, żebym wszedł na jej konto w Brawlu i żebym nagrał jakiegoś chociaż shortsa na szybko, żeby mogła wam shortsa wrzucić. No ale jak widzicie, nie jest to shorts, bo jest to odcinek. Znajdujemy się na jej koncie i tak wpadłem na pomysł, że zrobię jej niespodziankę. Kupimy jej dzisiaj coś mocnego. Zaraz się dowiecie, co to. Oglądajcie ten filmik do końca i jak możecie, zostawcie łapeczkę w górę dla mojej dziewczyny, to będę robił jej więcej takich fajnych niespodzianek. Dobra widzowie, mega się staram, żeby była szczęśliwa, więc docencie to łapeczką w górę. No i jeszcze zostawcie subika na jej kanale, jeśli możecie. Lecimy po 100 tysięcy, dobijamy jej to, widzowie. Tutaj przy okazji wyświetlamy 10 losowych subskrybentów właśnie jej kanału. Jak też chcecie być pokazani w kolejnym filmie, wystarczy, że ją będziecie subskrybować. Oglądajcie do końca, bo może uda się nagrać reakcję mojej dziewczyny właśnie na to, co jej kupiłem. I w sumie ja sam nie wiem, co jeszcze dokładnie jej kupię, bo widzę, że jak wchodzę do sklepu, to jest fajna oferta na 190 gemów. Tylko za 60 zł jest 10% przeceny i może właśnie bym to kupił. Tym bardziej, że ona ma 79 gemów tutaj na koncie już gotowych, więc łącznie dawałoby nam to grubo ponad 200, a to oznacza, że moglibyśmy zaszaleć ze skinkami i kupić jej jakieś fajne skiny dzisiaj. Więc dobra, zrobimy to, moi drodzy, ale zanim to, ona ma kodzik torii wpisany, patrzcie, no i to mi się podoba, jest kodzik torii wpisany, więc zrobimy jej niespodziankę. Jakby nie miała, to bym jej nie zrobił. Więc wy też wpisujcie kodzik torii w sklepie Brawl Stars, to może kiedyś komuś z was, kto ma mój kod, zrobi jakąś niespodziankę i coś doładuje w Brawlu. No ale dobra, więc jak coś, ja teraz po prostu kupię tą ofertę i widzimy się zaraz. Proszę bardzo, gotowe, zakup został pomyślnie sfinalizowany, gemy doładowane, więc no teraz będzie się działo, jak widzicie. Ogólnie moja kobieta ma dużo skinów. Wiem, że ma na przykład wszystkie skiny do Bea, które są możliwe, widzicie? Naprawdę, jej konto jest dosyć ciekawe, nawet ma złotą Bea, ale dobra. Ona z tego co kojarzę teraz zbierała sobie, żeby miała wszystkie skiny do Piperki. Ma już różową, ma Piper Amor, ma czekoladową Piper, ma księżycową Piper, nawet ma tą Mariposę Piper. Brakuje jej tylko tej niosącej flagę i brakuje jej tej srebrnej. Ale nie no, widzowie, nie chcę jej kupować takiego przeciętnego skinka. No może nie przeciętnego, bo ten jest bardzo ładny, ale po prostu chcę jej kupić jakiegoś mocniejszego, lepszego skina. Tak się zastanawiam, czy nie kupić jej po prostu jakiegoś mityka, no bo na pewno stać nas na jakiegoś mitycznego skinka. I kogo my tu mamy? Jest m.in. Brock Zeus, który jest ślicznym skinem, chyba najlepszym w całej grze i wiem, że on jej się mega, ale to mega podobał. Ale mamy też m.in. L rozgrywającego. Nie, jego bym odpuścił szczerze. Musicie mi doradzić, widzowie. Napiszcie w komentarzu, jakiego wy byście jej kupili skinka na moim miejscu i oglądajcie do końca, bo będzie jej reakcja na to, jakiegoś kupimy i zobaczymy, czy się ucieszy. Bardzo ładna jest księżycowa Janet, tylko wiem, że moja dziewczyna nie gra zbytnio na Janet. Za kupą Spike'iem ona nie przepada, więc jego jej na pewno nie kupię. To ma być miła niespodzianka. Skadi Jessie to jest skinek, który jej się strasznie podobał i o którym marzyła też.
Więc nad nim się mocno zastanawiam. No i w sumie z tych to właśnie albo Skadi Jessie, albo Brock Zeus. Musimy podjąć decyzję. Kogo wy byście wybrali, widzowie? To jest bardzo dobre pytanko. Wiecie co? Zrobimy inaczej. Sprawdzimy, jakie ona ma skiny do tych postaci i zobaczymy, do kogo ma po prostu gorsze, to do tego może kupimy. Jeśli chodzi o Jessie, to jest tutaj m.in. letnia Jessie, jak widzicie, Tanuki Jessie i laleczka Jessie, więc bardzo dużo skinków. No tutaj całkiem sporo i takie nawet fajne te skiny. A jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o Brocka? Wiem, że ma właśnie tutaj tego czarnego i ma też czerwonego, czyli ma tylko te dwa skiny. One są też bardzo ładne. Kurde, ciężki wybór. Bo ewentualnie mógłbym jeszcze wejść w epickie przebrania i tutaj zakupić jej, No właśnie, może jakieś inne fajne, co by jej się tu spodobało. Ten ciemny samuraj Jin jest przecież mega śliczny, tylko problem w tym, że ona raczej nie gra Jinem. Ona mówiła mi, że podoba jej się też ten falowy skoczek Jackie, tylko że ona też nie przepada za Jackie. No kurczę, ciężki wybór. Najbardziej kusi ta niosąca flagę Piper, bo ona strasznie te Piperki chce mieć, bo zbiera je wszystkie. Dobra, inaczej, robimy taką akcję, mordeczki. Gram teraz gierkę na Jessie. Jeśli tą giereczkę na Jessie, powiedzmy, że na gorącej strefie, może być, bo jest fajna mapka, po prostu uda mi się wygrać, no to wtedy kupuję jej skinka do Jessie, a jeśli tą gierkę przegramy, to kupuję jej skinka do Brocka. Zobaczmy, no bo gram z randomami, więc nie wiadomo, na kogo trafię. Okej, chyba trafiłem na botów. Nie no, może nie, bo tam jest, niki mają normalne, nie są takie z Kre 1, tylko normalnie tam nawet jakiś polski nick był, ale nikt tutaj w tej gierce nie ma skinów oprócz mnie, więc no ja nie wiem, to, nie dobra, to są jednak boty. No to chyba los po prostu mi pokazuje, ej Jezu, jeszcze dedłem od bota, ale chyba po prostu los mi pokazuje, że muszę kupić się tego skinka do Jessie. Chociaż jeszcze nie wiadomo, czy wygramy, bo póki co, co prawda przejmujemy środek, nie no, z botami to ja nie przegram, widzowie, co wy myśleliście, że boty mnie porobią? Więc raczej z tego co widzę, to będzie to skinek do Jessie kupiony. No i myślę, że będzie fajnie, bo ja też tego skinka w sumie ostatnio z Kadi Jessie sobie zakupiłem na live'ie, więc będziemy mieli takie same skiny, będzie to fajnie wyglądało na przykład w lobby, jak sobie staniemy, więc w sumie spoczko. Ale dobra, na razie dokończę tą giereczkę, nie no, z botami to się gra bardzo przyjemnie, o, znowu dedłem. <laughs> No i co mogę powiedzieć, ostatnie procenty są przejmowane, zostało tylko 8%, więc to już na 100% będzie zwycięstwo. No i możemy kupić jej tego skina. Ogólnie wiem, że ona czeka jeszcze na skinka do B, który wyjdzie nowy, który będzie kosztował 79 gemów, ten taki haker. No ale to sobie jeszcze na niego uzbiera, jeszcze trochę czasu do tego jest, myślę, że się nie obrazi, jak tutaj teraz troszkę gemów jej wydamy i kupimy właśnie Skadi Jessie. No to jest tak śliczny skinek, mordeczki, co ja tu mogę dużo mówić, mi się tak ten skin podoba, więc strasznie się cieszę, że mogłem go jej wziąć. No i jeszcze patrzcie, jaki zestaw cały dostaje, nie no. Ej, może ustawimy jej tą ikonkę gracza, chociaż nie, bo ona nie będzie teraz pasować do tła, moja kobieta sobie zawsze ustawia takie ikonki, które pasują do tła. Na przykład teraz jest takie bordowo-czerwone tło i ona już sobie tą ustawiła, no ona dobrze pasuje. Ale propos konta mojej dziewczyny, ja robię jeszcze szybką ocenkę jej konta, zobaczymy, czy się coś poprawiło. No a potem zobaczymy już jej reakcję na tego skinka, czy się ucieszy, czy nie. Więc moi drodzy, uwaga! Mamy tutaj 22 658 pucharków, całkiem solidnie, solidny wynik, cały czas je wbija.
No, rankedy zbytnio się nie zmieniły od ostatniego razu, ale winki 3 na 3 cały czas lecą w górę, więc fajnie. No ta zwycięska pasa jest troszkę do poprawy. Karta bitewna ładnie wygląda i ma królową normalnie, czyli tytuł gracza, zazdroszczę jej tego, nie? No. A jeśli chodzi o najwyższe rangi na zadymiarzach, też wam pokażę. 26, 27 na B i na Piper. To są dwie jej w ogóle ulubione postacie i dlatego ma je też najwyżej wbite, ale może za niedługo coś wbije jeszcze na Edgarze czy na Spike'u, bo też te postacie lubi. Hiperdoładowanie, jak widzicie, troszkę ma. Chciałem jej na początku, kurczę, kupić jeszcze tego skinka, bo wiem, że ona bardzo go lubi, ale to może innym razem. To teraz pokazuję wam już reakcję mojej dziewczyny na tego skinka.
A co mi zrobiłeś?
No wejdź sobie i zobaczysz od razu, jak wejdziesz do Brawl Stars, to będziesz widzieć.
Szczerze mówiąc, to jestem naprawdę w szoku, bo nie spodziewałam się tego totalnie. Jestem naprawdę giga wdzięczna w ogóle. Słodkie jest to, że jakby słuchał mnie tego, co mówię mu, bo ja gadam o różnych rzeczach, ale zazwyczaj hejtuję jego skinki, a ten naprawdę mi się bardzo podobał. I sobie weszłam teraz go przetestować na tryb solo. Naprawdę, ale słodkie, mega, mega słodkie w ogóle, co jest? I no, on ma przepiękne strzały. Widziałam właśnie dzisiaj na live'ie u Toriego, ale no powiem wam, że naprawdę jestem, naprawdę piękny skinek. Jestem ciekawa, jakiego ma ulta ogólnie. O, mamy ulta, jak on wygląda? Ej, ale piękny, co jest? Ale naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Jestem naprawdę giga wdzięczna, bardzo Ci dziękuję. Bardzo fajna niespodzianka i giga słodkie, naprawdę, naprawdę giga słodkie. No i mamy wygraną gierkę, naprawdę dziękuję Ci. To naprawdę giga doceniam. Bardzo, bardzo słodkie i dziękuję.